Cześć, Tomasz Piotrowski z tej strony. Na starcie przypominam Wam o tym, że jeżeli moja twórczość się Wam podoba, to możecie mnie wesprzeć poprzez chociażby zasubskrybowanie kanału. A teraz, nie przedłużając, zapraszam Was na odcinek, w którym opowiem Wam o najśmieszniejszych sytuacjach, które wydarzyły się na konferencjach prasowych. Na starcie musi znaleźć się sytuacja, do której doszło przed walką Kliczki z Tysonem Furym. Tyson na konferencję przyszedł w stroju Batmana, usiadł na swoim miejscu, zaczął się wygłupiać. Po chwili jego kuzyn Hughie wszedł w stroju Jokera.
Why so serious?
Po chwili wszedł do niej już ubrany ładnie w garnitur, pytając się, czy tutaj był Batman? Tyson Fury to zdecydowanie człowiek, który w tym momencie robi naprawdę dużo pozytywnego, jeżeli chodzi o wizerunek boksu. Jeżeli chodzi o Tysona, to do drugiej śmiesznej sytuacji <laughs> doszło przed jego potencjalnym rewanżem z Kliczką, do którego niestety nie doszło. Ale wtedy Fury po prostu wstał w trakcie konferencji, zdjął koszulkę i powiedział, że to jest wasz mistrz, przegrał z grubasem, pokazując na swój wielki brzuch.
Clearly not. Do I give a fuck? No. Have a look. Fat man. That's who beat you. Shame on you, my friend. Shame on me. Shame on you. You want to see some belly fat? There you go. But can I fight? Yes. Does it matter what a pit bull looks like? Does it fuck? He's gonna fight.
Ricardo Mayorga to zdecydowanie bardzo ciekawy człowiek. Był bohaterem poprzedniego filmu. Teraz też muszę o nim wspomnieć. Przed walką z Shane'em Mosleyem, kiedy na konferencji stanęli twarzą w twarz, ten zapalił papierosa i zaczął <laughs> dmuchać mu dymem papierosowym bezpośrednio w twarz. Mosley się wkurzył, przez co, że tak powiem, uderzył mu tego papierosa, żeby go wybić. Doszło do szarpaniny.
Athlete, come on, man. What's wrong with you, man? Fuck wrong with you? It's an athlete, man. You don't do that.
Później, kiedy doszło już do kolejnej konferencji, to Mayorga klepnął w tyłek dziewczynę Shane'a i znowu doszło do przepychanek.
There you go.
Are you fucking kidding me, you goddamn idiot?
W ringu Shane Mosley jednak zdecydowanie wygrał walkę, karząc Mayorgę za te nieprzyjemne sytuacje. Przed walką Chisora White, Chisora zirytował się, mówiąc lekko, kiedy uznał, że White uważa go za c***a. Co za tym idzie, wstał, podniósł stolik, przy którym siedział i postanowił rzucić nim w White'a. Chisora to bardzo wybuchowy człowiek i niejednokrotnie pokazywał to, chociażby wtedy, kiedy opluł Kliczkę
Как-то против себя поставил весь.
Посмотрите, посмотрите, что он сделал Владимиру Кличко.
lub kiedy doszło do bijatyki na konferencji z Hejem.
You wanna fight me?
Broner, który próbuje udawać osobę, którą nie jest, czyli kogoś spokojnego, wręcz religijnego. Nie. Taki wizerunek do niego nie pasuje i na szczęście pewne rzeczy nigdy się nie zmieniają. Mistrz trash talkingu zawsze będzie mistrzem trash talkingu.
I want to thank God. I want to thank Golden Boy, Floyd Mayweather Promotions. And I'm just coming to fight. I'm humbled. I don't trash talk no more, and I'm just giving you guys what you want to see out of me. Get the hell out of here. Hey, what's up? <laughs> Yeah.
Prawdziwym mistrzem trash talkingu i jednocześnie osobą, która go wymyśliła, wynalazła, rozpowszechniła, był Cassius Clay, znany bardziej jako Muhammad Ali. Przed swoją walką z Frazierem potrafił nieźle podgrzać atmosferę. Zobaczcie sami.
Sit down, Joe.
Why you think I'm Huh?
Sit down, Joe. Sit down quick.
Why you think I'm You in this too?
The brothers are here. No. Sit down quick, Joe.
Well, we're having a scene, as you can see, and it's hard to tell whether it's clowning or for real between the two fighters. This kind of thing has been going on all along.
I to już wszystkie najśmieszniejsze sytuacje z konferencji prasowych przed walkami. Oczywiście takich sytuacji było mnóstwo, było ich bez liku i gdyby zagłębić się troszkę bardziej w temat, można by znaleźć naprawdę jeszcze wiele fajnych sytuacji. Na myśl przychodzi mi na przykład zawodnik, który wszedł na ważenie w bokserkach, W których, uwaga, uwaga, jak się odwrócił, no to wyglądało, jakby po prostu posrał się ze strachu. Właśnie taki krój miały te spodenki. I oprócz tego inna sytuacja, kiedy zawodnik wypchał sobie majtki tylko po to, żeby wydawało się, że ma większe genitalia, chciał w ten sposób wystraszyć psychicznie swojego rywala. Takiej sytuacji, tak jak mówię, jest multum. Dajcie znać, jakie Wam zapadły w pamięć. Trzymajcie się.